Hejka wszystkim, a dzisiaj będzie kolejny story time. To było wczoraj. No i będzie kolejny make-up oczywiście. No to zaczynamy. No to ten story time, no to tak naprawdę będę opowiadać o tym, co się mi zdarzyło wczoraj. Jest taka zabawa, taka gra, no nie wiem, jak to mam wytłumaczyć, że tutaj się masuje, ma się ręce do góry, wchodzi się w jakieś dziwne portale, jak się zobaczy na przykład jakąś straszną rzecz albo coś czarnego, to trzeba uciekać. No, trzeba uciekać generalnie. I byłam wtedy z moją sąsiadką Lilą. Ona kiedyś była na shortach, ale to było bardzo dawno temu. Jakieś 2-3 miesiące temu. No. I wchodziłyśmy w te portale i to było bardzo straszne. Ja się darłam, bo ja widziałam dużo więcej strasznych rzeczy. Ja potem miałam jakiś trans. Ja robiłam takie coś. I nad tym nie panowałam. Tańczyłam w kuchni taniec łez, jak czekałam na kolację. Jeszcze ona była wtedy. No. To było bardzo, bardzo straszne. Na przykład widziałyśmy ciągle pana w czarnym garniturze, a jak go się widzi, to trzeba uciekać. Teraz użyłam takiej paletki. Dobra, ale mniejsza z tym, opowiadam dalej. No to tak, co było dalej? No po prostu miałam trans ciągle i ciągle się przewalałam w ogóle na trawę. Mówiłam jakaś święta krowa, złota krowo, ożyj. Naprawdę tak mówiłam. No, to było coś dziwnego. Ale chyba codziennie będę w ogóle teraz robić, dopóki nie ma szkoły, o matko, jak będzie rok szkolny, to w ogóle nie będę, dobra, będę nagrywać, ale sorry, że jest tak tyci shortów, ale no mi się telefon zepsuł i muszę na taty telefonie teraz nagrywać. Przez to w ogóle prawie w ogóle nie nagrywam. Na przykład teraz nagrywam i próbuję codziennie nagrywać dla was, ale ostatnio na przykład widzieliście, że przez 2 tydzień nie nagrywałam dla was. No i Lila się tego tak bała, bo moja sąsiadka się nazywa Lila, że ja ją musiałam odprowadzić do domu. A wracać się też bałam. Ja sama musiałam już wracać wtedy.
Ale te portale naprawdę były tak straszne, były tak, tak creepy. Jak oglądaliście w ogóle Netflixa, na bank ktoś ma, no to tam jest taki serial Historyjki z Dreszczykiem, no to był taki odcinek. No taki odcinek był, że taki chłop na końcu odcinka się zamienił w... No kamień się zamienił. Ale ten kamień jeszcze przed tym żygał i on był straszny w ogóle ten kamień i ja go widziałam potem. W pokoju Paliona, powiedziałam Paliona, który śpiewał zielone, zielone, zrobię sobie zielone, bawię się łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone. Dobra, po co ja to śpiewam? Chyba coś wyjechałam, ale to zmarzę już jak skończę nagrywać. Już za kamerą. No. O Jezu, mam jakąś czarną kropkę na bank. No ale potem to zmarzę. Generalnie make-up będzie taki, tylko potem to zmarzę po prostu. Teraz puszczę Klowi i będę gotowa. No. I te transy są straszne. A ona kiedyś widziała tam pokój pełen zegarów, a jak widzi się pokój pełen zegarów, to trzeba uciekać. Dobra, no to teraz powiem, jaki kosmetyk używałam. No to taki beauty blender używałam na początku. Potem używałam korektor z Essence, ale już mi się kończy prawie taki o. Poczekajcie. No taki. Jeszcze taki od Essence. Od Lovi. Błyszczyk. No tutaj taki żel od Miss Sporty. Był w Rossmannie na przecenie. Ostatnia rzecz to znowu od Essence, taka paletka. Ale nie wiem, czy ona jest jakiś tam Hebe. Nie wiem, czy jest Hebe, bo ja to kupiłam w Wrocławiu w DM-ie. Chociaż mieszkam w Poznaniu. Też pod Poznanie. To nara!